Elo. Wracamy do Schneidera.
Amator kabli.
Jak mogliście się dowiedzieć ostatnio, udało nam się zrobić klawiaturę. I zrobić to jest chyba nawet dobre słowo. Tutaj jest trochę za wysoka wtyczka, ale coś mi się wydaje, że jak przytnę piny, to akurat usiądzie jak należy. Natomiast w BIOSie nie można zmienić żadnego ustawienia i w tym samym BIOSie widać czas, który leci za szybko, chociaż jak przeglądałem starsze nagrania, to ten czas leciał za wolno. I nie wiem, czy teraz to po prostu postępuje i ciągle jest coraz szybciej, czy... no nie wiem, jaka to może być korelacja. Skądś to się bierze. W pierwszej kolejności nagramy sobie BIOS. Tak się składa, że mam programator, gdzieś miałem kość. To jest oryginalny BIOS, tutaj była naklejka, ja ją odkleiłem, później zakleiłem, jak się dowiedziałem, że ona służy do wymazywania. No ale odkleiłem ostatnio, żeby przeczytać, co to w ogóle jest. I to jest dwa siedem C dwa pięć sześć. Tu są jeszcze jakieś inne literki, ale one chyba nie są ważne, mam nadzieję. Tak się składa, że miałem do zupełnie innego projektu, czy tam do innego planu, właśnie dwa siedem C dwa pięć sześć, tylko że B. To są z tego co rozumiem jednorazowo programowane. Mam jeszcze... Mam jeszcze dwie inne, więc w razie czego będę mógł je wykorzystać. Żeby nagrać BIOS, to nie jest wielki problem i nie muszę zgrywać stąd, zresztą to by było bez sensu. Chociaż tak, mógłbym zgrać i porównać, czy coś się zmieniło, <laughs> ale to nie jest jeszcze mój level. Wiem, że tak się robi, ale ja tego chyba jeszcze nie umiem. To chyba nie jest trudne, po prostu nie wiem, jak to się robi. Ale BIOS idzie znaleźć w internecie do Schneidera bez problemu, być może nawet kilka wersji, więc sprawdzę kilka wersji, na pewno sprawdzę tą ostatnią, trzy zero jeden bodaj, i zobaczymy, czy to, czy to coś zmieni. No, to mamy to. Rzecz ma się tak, że do tego BIOSu możemy wejść w każdej chwili, nie musimy czekać na test ramu. Możemy przesuwać się w górę, w dół. Możemy wyjść z BIOSu, wrócić do BIOSu. Eee, memory config. Ale jak tylko nacisnę strzałkę w prawo i w lewo, a zwróćmy uwagę, że strzałki w prawo i w lewo tutaj nie odpowiadają za zmianę jakiejkolwiek wartości, tylko za przesuwanie się prawdopodobnie w prawo i w lewo, bo tu jeszcze mamy jakiś dysk do wyboru czy coś takiego. Albo nie dysk, tylko nie wiem w sumie do czego służy to H D dwadzieścia, czy to jest jakiś, czy to jest rozdzielczość, czy to jest dysk twardy. No bardziej brzmi, że dysk twardy, ale nie wiem. E, to jak tylko wciśniecie coś innego, to już nie działa Escape, już nie działa Alt, Control, Escape, F jeden, Enter, strzałka w górę, w dół nie działa, ale czas leci.
Trochę za szybko. I w ogóle zrobiła się jakaś siódma dziesięć. Mi się wydaje, że wcześniej było zero zero. W każdym razie nagrany BIOS działa. W sensie objawy są takie same, a to jest BIOS z internetu. Jest to wersja trzy zero jeden. No i od jakiegoś czasu chcę bootować z external drive'a. Wcześniej czegoś takiego nie było. Nie trzeba było wcisnąć spacji, żeby on doszedł do testu ramu. Natomiast wydaje mi się, że jakbym zrobił stację dyskietek, w sensie uruchomił ją, to bylibyśmy w stanie i tak zabootować do BIOSu, ponieważ obraz jest i klawiatura jest. To są chyba dwie najważniejsze rzeczy, które są potrzebne do tego, tym bardziej, że RAM i tak jest chyba wyszukiwany, przez to, że nie może sczytać z konfiguracji, jaki to ma być RAM, to go sprawdza, żeby było, żeby zobaczyć, ile tego jest, pięćset dwanaście plus dwieście pięćdziesiąt sześć. Bo to można wybrać, ile ma być tego RAMu w BIOSie, tylko że u mnie wszystko jest illegal i wszystko jest u mnie yy, illegal, nie pamiętam, czy tam są jakieś inne wartości. Ale jeden z błędów, który mogę namierzyć bezproblemowo, że on istnieje, to jest właśnie to, a już coś wcisnąłem innego. A może jak wcisnę strzałkę w prawo nawet na tym ekranie tytułowym, to już nie będzie działać klawiatura, a to wtedy może oznaczać, że trzeba szukać gdzie indziej. Na przykład teraz tak, wciskamy sobie spację, żeby zobaczyć. Możemy w trakcie sprawdzania ramu wejść do BIOSu, wyjść i RAM się będzie dalej sprawdzał. Wcisnę strzałkę w prawo. Ha! To i to nie działa. To może być coś innego.
Amator kabli.
Miałem iść się zdrzemnąć, bo nie mogłem się skupić nad tą całą robotą. Widać coś? Nie widać? Więc jakie mamy objawy? Wchodzimy do BIOSu. Możemy iść w górę, w dół. Wartości zmienia się page up i page down. Tutaj jest tylko klawiatura numeryczna, więc wszystkie numeryczne rzeczy takie jak, znaczy te takie scrollowe rzeczy jak page up, page down, strzałki, one wszystkie są na numerycznej. Więc page up i page down to są klawisze trzy i dziewięć. Jeżeli się wciśnie, teraz jest góra, dół, wszystko ładnie. Wcisnę na przykład trójkę i już nic nie mogę. To była trójka. Dalej mogę chodzić, wciskam dziewiątkę i też nic. To była dziewiątka. Teraz chciałbym przejść w prawo do daty. Wciskam szóstkę. I też przestaje działać. Swoją drogą głośniczek przestał pikać, to znaczy głośniczek, diodę tutaj mam zamiast głośniczka, przez jakiś czas świeciła cały czas, teraz przestała świecić. Teraz świeci znowu. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Za każdym razem się wiesza, kiedy próbuję znaleźć zewnętrzny napęd, ale nie może go znaleźć. A teraz zobaczmy, czy możemy pójść w lewo. Ok, nic się nie dzieje, ale w lewo można wcisnąć i klawiatura się nie działa. <laughs> I klawiatura się nie wiesza. A jakbyśmy tak sobie na przykład wcisnęli F dwa. Cóż za zbieg okoliczności, prawda? Okazuje się, o ile będę widział to, że te klawisze, takie jak trójka, dziewiątka, oba, oba podpisane jako page up, też strzałka w prawo, ale nie ma tu strzałki w lewo, i F dwa występują na tym samym wierszu. I wygląda na to, że wszystko, co jest na tym samym wierszu, z jakiegoś powodu zawiesza klawiaturę, czyli prawdopodobnie kontroler klawiatury.
I to musielibyśmy namierzyć, co tutaj się dzieje. Długo to nie trwało. Podniosłem klawiaturę, podniosłem tasiemkę, zauważyłem pewną, pewne powiązanie. Razem z tym wierszem, na którym występują klawisze page up i page up, no i też szóstka, występuje wiersz, po którego wciśnięciu któregokolwiek z tych klawiszy kontroler również się wiesza i jest to tabulator F dziewięć D D D. Tak się składa, że one tutaj na dole to są piny siódmy i ósmy. Na moim tajnym amatorowym schemacie, na którym przetłumaczyłem sobie piny z płyty głównej na piny z F D D, siódmy i ósmy to też są siódmy i ósmy, tylko zamienione miejscami. Tu jest siódmy i ósmy i na taśmie to jest też siódmy i ósmy, tylko że odwrotnie, no bo parzyste są nieparzystymi, żeby było wygodniej, czyli trudniej. Znalazłem sobie te piny na taśmie. Do jednego sobie wsadziłem kabelek, bo tutaj nie mam drugiego takiego super adaptera i patrzę sobie na te piny siedem i osiem i... i mamy tu, kurde, zwarcie. Zwarcie na pinach siódmym i ósmym. Więc kontroler klawiatury, który znajduje się tutaj, to jest Motorolka, no pewnie nie widać, ale to nie ma większego znaczenia, musi wariować, bo dostaje dwa wiersze naraz. Co w ogóle swoją drogą musi być ciekawe, bo to znaczy, że jeżeli się wciśnie jakieś dwa klawisze naraz, znaczy dwa rzędy właściwie naraz, bo one są zwarte, to wtedy kontroler już nie daje rady sobie tego, nie wiem, zbuforować czy coś. Namierzmy te kabelki tutaj. Wygląda na to, że tutaj nie są zwarte, tutaj nie mają prawa być zwarte, tutaj są zaizolowane. Znaczy, no to jest dosyć zuchwałe przypuszczenie, ale no nie są tutaj zwarte. Więc prawdopodobnie trzeba rozkręcić klawiaturę i sprawdzić. Tutaj, jak jeszcze wkładałem malinę trójkę do środka, yy, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, znalazłem przerwanie w ścieżce i po prostu sobie to namalowałem od punktu do punktu i to miało załatwić sprawę. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest jakaś przyczyna niedziałania. W każdym razie jedynka jest cały czas wciśnięta. F jeden nie, F dwa nie, dwójka nie. Nie jestem pewien, bo nie mam rysunku, nie chcę tego odklejać, żeby się dowiadywać, jak to miało wyglądać pod spodem. Najprościej byłoby zdrapać tutaj ten klej, ale boję się, że jak go zdrapię, to zdrapię też ścieżki, ponieważ tutaj już raz to zrobiłem i zdrapałem to razem z, z maską. To, to nie jest jedynka, to jest dwójka. Dwójka jest zwarta, jedynka jest tu. A, ale jedynka też jest zwarta. Jedynka jest zwarta, dwójka jest zwarta, trójka już nie. Dobra, nie mam innego pomysłu, więc pójdę na ślepo. Po prostu zeskrobię tutaj z dwójki kawałeczek. Tu zwarcie dalej występuje. Mimo tego, że już to przerwałem, bo tutaj już nie piszczy. Co warto zaznaczyć, raczej tego zwarcia nie było, kiedy ta klawiatura była podłączona do maliny, ponieważ klawiatura działała. W pełni działała. Nie wiem, nie jestem pewien, czy sprawdzałem każdy klawisz z osobna, ale, ale inne klawisze działały. Wydaje mi się, że nie działałyby. Żeby to sprawdzić, muszę dokonać dosyć nieprzyjemnego poświęcenia. Namierzyć te piny i je odciąć. I wtedy zobaczyć, czy zwarcie dalej występuje. No trudno. Cyk i osiem, cyk. Zwarcia nie ma na taśmie, czyli jeżeli zwarcie występuje, To będzie dalej występować tutaj. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Idzie tutaj. Obok. Na pewno idzie obok. Potem się łączy. Czy...
Amator kabli.
Mamy klawisze F jeden, F dwa. To była jedynka i dwójka. One były zwarte razem. Nie? Było tak. Jedynkę stykaliśmy, tu jest jedynka. I pikało. Dwójkę stykaliśmy i pikało. Były też jakieś powiązania z F jeden, z F dwa, nie mogłem namierzyć dokładnie gdzie i po prostu logika moja już zawodziła, już nie dawałem rady. No i zauważyłem, że w niektórych miejscach klej przewodzący zalewa inne ścieżki. Stwierdziłem, że gdzieś musi być jakiś mikrometr odsłonięty tej, nazwijmy to solder maski, chociaż to nie jest solder maska, więc wziąłem po prostu e, tak naprawdę to sondę od miernika i sondą od miernika zacząłem skubać. I tutaj, gdzie jest F dwa, wyskubałem taki rowek i to wystarczyło. I w tym momencie jedynka nie jest zwarta, dwójka nie jest zwarta. Musiałem tutaj poprawić, tu jest świeżutki lakier przewodzący, no bo tutaj musi być kontynuacja ścieżki. Tej ścieżki jestem pewien, że nie było. Zresztą sprawdzałem, teraz już będzie przewodzić oczywiście. Ty, nie przewodzi. Czyli co, dopiero jak klej zaschnie, to będzie przewodzić? To nie wiedziałem. No, zobaczymy jak przeschnie i może coś źle pos- posmarowałem. No to teraz sprawdzimy kontynuację po przeschnięciu. Trochę tu napaćkałem, ale trudno. No, teraz jest, teraz jest pięknie. To zostało nam teraz połączyć te ścieżki yy, odcięte z powrotem i będziemy testować. On teraz testuje sobie RAM, ale my to olejemy. Możemy iść lewo, prawo, znaczy możemy iść góra, dół. W prawo nie możemy iść, w lewo nie możemy iść, ale kiedy wciśniemy w prawo, to się już nie zawiesza BIOS. I co prawda dalej nie mogę nic zmienić. Nie wiem, z czego to wynika. W każdym razie może tutaj trzeba jakiś kontrol zrobić. Alt, nie? Teraz się nawet zawiesiło. Coś jeszcze jest nie tak. <laughs> Nie przyjdzie wam do głowy, co zrobiłem. Sprawdziłem to dwa razy i, i tak podłączyłem źle te ścieżki. Zamieniłem miejscami tę drugą od dołu z tą trzecią od dołu. Więc zamiast page up i page down mamy F dwanaście i F dziewięć. I wtedy F dwanaście. I wtedy możemy wszystko zmieniać. Więc muszę to poprawić, wracamy do tego i trzeba będzie już powoli się zabierać za zegar czasu rzeczywistego. Możemy iść w prawo, możemy iść w lewo, możemy podróżować po całym świecie. Teraz jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Napęd wewnętrzny. Yy. Może spróbuję go podłączyć?
Czyli do góry nogami. Dobrze, że sprawdziłem. Okej. No, jak się zjara, to się zjara. I tak y, według moich wcześniejszych y, doświadczeń nie działał. Chcę zobaczyć, czy zagada teraz, czy coś. I tak te ustawienia nam się skasują, ale może nam się uda zrobić tak, żeby się zachowały na czas, kiedy komputer jest włączony. Internal siedemset dwadzieścia, extern, not installed, boot drive internal. Wow, patrzcie! Jak szybko czas leci. Niesamowite. No pewnie, że zrobimy sobie kolor, chociaż nie wiem, czy będzie. Color Graphics osiemdziesiąt, Memory Config pięćset dwanaście plus dwieście pięćdziesiąt sześć, Speed czterysta dziewięćdziesiąt siedem chyba. Tu zrobimy joystick, tu zrobimy not installed, monitor detection disabled. No, czas stanął w miejscu. Ok, robimy enter. On się będzie chyba resetował, co? Stacja tyknęła, ale to jest koniec. I widzę, że test pamięci zawiesił się na sześćdziesięciu czterech kilobajtach. Decreasing available memory. Memory size doesn't match. Dobrze, że przy złym ustawieniu pamięci jeszcze można to uruchomić, bo <laughs> pamiętacie, znaczy pamiętacie, wiecie jak jest w komputerach współcześnie, nie? Jak coś się sknoci z ramem? No wydaje mi się, że to jest sto. Mi się wydaje, że jest pięćset dwanaście plus sto dwadzieścia osiem, ale może coś źle zapamiętałem. No to jest do sprawdzenia, bo wystarczy, że spojrzę w zapiski na dysku. Tutaj mamy miejsce, gdzie powinna być bateria, co zresztą jest dość widoczne. Tutaj jest kondensator, dioda, rezystor, kwarc. Tutaj jest układ od R T C. I niewykluczone, że uda nam się dostrzec, że są tutaj pewne oznaki korozji. I chcę sprawdzić na podstawie tego właśnie schematu, czy mamy połączenia, czy nie trzeba czegoś tutaj sztukować kynarem, więc będziemy robić, będziemy robić pik i będziemy wiedzieć, czy jest połączenie. W pierwszej kolejności nóżka numer jeden, która w sumie nie wiem, czy to jest jeden, to znaczy, no dobra, nie wiem, czy to jest jeden, ale tu na układzie jest napisane, że to jest jeden, bo nie wiem, czy to oznacza jeden, <clears throat> bo tu są wszędzie różne cyferki. To jest V B B. Obstawiam, że to jest właśnie zasilanie tego układu. I ono idzie na ten kondensator C sto dziewięć. Potem dalej idzie do tego rezystora. No tutaj dalej przez ten rezystor idzie, ten rezystor ma dwieście siedemdziesiąt ohmów. Odczyt tutaj mam dwieście siedemdziesiąt pięć, więc jest git. Potem idzie tutaj na ten kondensator C trzysta dwa, no i potem już tam dalej idzie do zasilania. I tu po drodze właśnie, po drodze do tego miejsca, od tego kondensatora Powinno iść minus od baterii. Powinien się łączyć z rezystorem z tej strony. Ten, którego tutaj nie ma. O, tu jest. Ale nie musimy... Wcześniej tutaj przelutowywałem kabel, kombinowałem i tak dalej, no bo widziałem, że ścieżka tutaj jest totalnie wyjechana. Ale nie wiedziałem, znaczy spodziewałem się, że to będzie ścieżka tylko po to, żeby baterię można było zamontować. Ale wygląda na to, że po prostu sobie... Czekaj, z tej strony? Tak, z tej strony. Puszczę sobie po prostu tutaj kabelek do tego rezystora i będzie git. I to jest minus baterii, a plus baterii powinien być tutaj, a po czym poznam, że to jest plus baterii, bo idzie do, yy, do tego jumpera. Więc jeden kabelek przelutuję tutaj. Może nie powinienem tak skubać. Jeden jumperek, przy, znaczy no, jeden kabelek przylutuje tutaj, a drugi kabelek przylutuje do tego rezystora i będziemy mieli podłączoną baterię. Nie wiem, czy nie pokusić się tutaj o poprawienie lutu, ale tak naprawdę warto by było bardziej sprawdzić resztę nóżek, gdzie idą. Na przykład dwójka, czyli od drugiej strony tego kondensatora. Połączenie jest. Idzie do kwarcu. I przez ten kwarc idzie do kolejnej nóżki. Więc to mamy sprawdzone. Potem jest piętnasty, czternasty, trzynasty pin, ale tylko czternasty jest podłączony i czternasty idzie do R N. Co to jest R N? Rezystor jakiś większy? Na pewno gdzieś go tu znajdę, nie? Pewnie jest całkiem blisko. Tutaj. A, to jest drabinka rezystorów, ok. Czyli pewnie tutaj idzie. Tylko nie wiem, która to. Ta ostatnia. Ma sens, bo to jest czternastka, a to pewnie jest... Tutaj jest linia danych gdzieś. I ta linia danych idzie do nieznanego mi miejsca. I O D zero trzy. Także to mamy. Jeden tutaj to będzie zasilanie. No to zasilanie to pewnie będzie, nie wiem, stąd. Tak, stąd. Z tej strony. No dobra. W każdym razie tutaj mamy też kwarc. Czy może lepiej za bardzo się nie, nie cyndolić w tańcu i od razu go wymienić? Bo tak, bo oczywiście wcześniej sprawdziłem w, e, sprawdziłem w dokumentacji, jaki kwarc powinienem kupić. Całe szczęście sprawdziłem pod dobry model, bo się okazuje, że pod Euro P C jeden w tym miejscu się kładzie zupełnie inny kwarc. I może ten kwarc szybko wymienimy. Spróbujemy delikatnie się zaprzeć. Okej, wyłazi. Ja jedynie nie wiem, tak naprawdę szczerze nie wiem, czy kwarc jest w jakiś sposób polaryzowany. Trzeba będzie chyba dołożyć trochę cynki.
Raczej tego nie odessam dobrze. Ale na tyle, żeby coś tam się udało, to by było fajnie. Wiem, że mogłoby być ładniej, ale musicie mi wybaczyć, po prostu nie chce mi się ładniej. E, tutaj wcześniej było, jeżeli pamiętacie, coś takiego, czyli e, bateria C R dwadzieścia trzydzieści dwa z socketem i tak dalej. Zaraz się pozbędziemy tej okropnej wielkiej diody. No i z kabelkami. Akurat tak się składa, że tutaj sobie nawet zaznaczyłem, że ten kabelek to jest plus i to chyba źle. Może dlatego to nie działało. W każdym razie muszę się upewnić, w którą stronę ma iść dioda, zanim w ogóle zacznę to składać. Natomiast jeszcze druknąłem sobie na szybko taki socket, żeby tutaj sobie siedział. E, Nie będę go przyklejał, bo do tych ścieżek boję się cokolwiek przykleić. Widziałem jakieś kombinacje, bo tak naprawdę większość tej informacji o tym, że tutaj jest kwarc i tak dalej, nie licząc schematu, to wyciągnąłem z filmu, którego niestety jakby kanału, nie pamiętam nazwy, ale tam pan naprawiał Schneidera, właśnie miał taki problem, że kwarc, tylko że u niego czas w ogóle nie leciał w BIOSie i wymieniał kwarc. I przy okazji właśnie robił baterię w taki sposób, że tutaj wlutował sobie goldpiny, na tych goldpinach zawiesił kawałek płytki prototypowej i do tego sobie już wlutował ten socket. Ja tutaj nie chcę nic wlutowywać, tym bardziej, że tutaj i tak przelotki, przelotka już nie istnieje, więc niech sobie to zostanie tak jak jest, a ja yy, wsadzę sobie to tutaj. Tylko najpierw muszę to połączyć jak trzeba. Na razie to nie składamy tego docelowo, bo musimy to przetestować, czy to w ogóle działa. Zmierzymy jeszcze tylko bateryjkę. Jest trzy dwa. No co prawda na minusie, bo źle przyłożyłem, ale tam gdzie jest plus, tam jest dioda. Dobrze. Skręciłem klawiaturę, rzuciłem okiem na napęd dyskietek, nagrałem sobie obraz DOSa trzy trzy czy coś takiego. Tam, to było dołączone do plików od tego Schneidera. Udało mi się zapisać ustawienia. O, nawet się głowica ruszyła po raz pierwszy. Problem jest taki, że kiedy zapiszę ustawienia, w jakikolwiek sposób ich nie ustawię, to zawiesza się na testowaniu sześćdziesięciu czterech kilobajtów. Dopiero kiedy to się jakoś tam da pominąć, że on jednak przypisuje tylko sześćdziesiąt cztery kilobajty. E, właśnie teraz.
Problem jest taki, że kiedy zresetuję BIOS, odpalę Schneidera od zera z wyjętą baterią i on wtedy wykrywa wszystkie ustawienia źle, to on wtedy testuje RAM i wtedy tego RAMu wykrywa pięćset dwanaście plus dwieście pięćdziesiąt sześć. A kiedy już zapiszę, ile ma mieć tego RAMu, jest pięćset dwanaście plus dwieście pięćdziesiąt sześć, to on wtedy postanawia, że ma to w pompie i on tego nie chce wykryć. Nie potrafię ideowo wpaść na to, co to może być, ze względu na to, że RAM jest wykrywany w momencie, w którym nie ma żadnych ustawień. A kiedy ustawię obojętnie jakie, bo próbowałem wszystkie, to, to, to i to, są tylko cztery opcje, żadne z, żadne z nich nie działają. Aha, rocznik tak ustawiłem specjalnie, dlatego że kilka razy resetowałem BIOS i się ustawił jakiś, jakiś tam dwa tysiące pięćdziesiąty ósmy czy coś takiego, więc na to nie patrzcie. Daty pamiętam. Sprawdziłem też, czy przypadkiem to nie jest tak, że jeżeli jest powyżej dwutysięcznego roku, to jest jakiś problem. Ale wygląda na to, że nie. W każdym razie sekundy już lecą dobrze. No i nie wiem, o co tu chodzi. Przed chwilą tą głowicą ruszyło do tyłu. Ciekawe, czy on cofa tą głowicą po prostu dlatego, że dostaje prąd? Tak. Co sugerowałoby, że to jest problem z układem, a nie z silnikiem, no bo on nie chce ruszyć w ogóle. Ale może być też tak, że głowica jest jakaś zajechana, ja w sumie jej nie czyściłem. W każdym razie tu jest największy problem z tymi sześćdziesięcioma czterema kilobajtami. Będzie się dało tę maszynę uruchomić, bo jak się tam postuka w spację, to on w pewnym momencie uznaje, dobra, to zostawimy to sześćdziesiąt cztery kilobajty i będzie dobrze. No ale tych błędów już jest dużo mniej. Normalnie był cały ekran. Pokazuje, że jest błąd video setup. I nie wiem, jak to ustawić, dlatego że jeżeli zmienię coś, to on może już później nie pokazać obrazu. No, są trochę większe literki, ale dalej się wiesza na sześćdziesięciu czterech. Ale nie mówi teraz, że jest error, więc już jest coś. No to można powiedzieć, że poza tym ramem pozbyliśmy się, poza ramem i poza stacją dyskietek, pozbyliśmy się wszystkich błędów. F jeden. Może głowica zupełnie nic nie wykrywa, ale wydaje mi się, że stacja dyskietek to będzie najmniejszy problem.